A teraz przenosimy się do Tenczynka pod Krakowem. Będziemy się kładli na drodze, ale nie dopuścimy, żeby przejeżdżały tędy następne tiry, mówią mieszkańcy tej miejscowości. Protestują z obawy, że powstanie tam fabryka asfaltu. O proteście zdesperowanych mieszkańców Anna Gorol-Karzewska.
Tenczynek w gminie Krzeszowice, znany z zabytków i terenów rekreacyjnych. Mieszkańcom trudno się pogodzić z planowaną tu budową fabryki asfaltu.
Chciałoby się mieć profil tej gminy yy, jakiś rekreacyjno-uzdrowiskowy nawet. Natomiast według mnie coś takiego jest niedopuszczalne, bo to po prostu szkodzi mieszkańcom i, i, i mam nadzieję, że, że uda się nam to zastopować.
Mieszkańcy wiedzą, co znaczy wzmożony ruch tirów, bo ciężarówki już jeżdżą przez Tenczynek z pobliskiego kamieniołomu. Dlatego, jak mówią, zrobią wszystko, by nie dopuścić do wzmożenia ruchu.
Jest już niebezpiecznie, a jeżeli dołożo, dołożono by do tego dodatkową inwestycję, to, to życie stałoby się po prostu nie do zniesienia.
My zwracamy się do władz naszych, czyli do burmistrza, który jest władny, i starosta, z prośbą o pomoc po prostu.
Plan zagospodarowania przestrzennego dopuszcza budowę zakładów przetwórstwa surowców, niezależnie od tego, czym byłyby surowce. Do budowy może dojść, ale pod pewnymi warunkami, które zawnioskują starosta i powiatowy inspektor sanitarny, a ustali burmistrz.
Burmistrz na pewno nie jest z tego powodu szczęśliwy, ale jako jednak mimo wszystko organ administracji terenowej musi przeprowadzić postępowanie, jeżeli wpłynął wniosek.
Ale być może sprawa zostanie rozwiązana inaczej. Firma Strabag, która stara się o teren, jest już mocno zniechęcona.
I wiemy, że są bardzo duże protesty mieszkańców. Również wiemy, że pozyskanie pozwolenia na budowę będzie co najmniej bardzo utrudnione ze względu na również brak przychylności władz lokalnych. Prawdopodobnie zrezygnujemy z lokalizacji tej inwestycji w tym miejscu.
To rozwiązałoby tylko jedną kwestię. Druga to zmiana trasy tirów jeżdżących z kamieniołomu przez Tenczynek. Mieszkańcy zapowiadają, że o tę zmianę będą walczyć.
Oglądają Państwo główne wydanie kroniki. Zobaczmy.